Władysław Broniewski, Żołnierz Polski. Ze spuszczoną głową powoli idzie żołnierz z niemieckiej niewoli. Dudnią drogi, ciągną obce wojska, a nad nimi złota jesień polska. Usiadł żołnierz pod brzozą u drogi, opatruje obolałe nogi. Jego pułk rozbili pod Rawą. On bił się, on bił się krwawo, szedł z bagnetem na czołgi żelazne, ale przeszły, zdeptały na miazgę. Pod Warszawą dał ostatni wystrzał, potem szedł przez ruiny, przez zgliszcza. Jego dom podpalili Niemcy, on nie ma broni, on się nie mści. Hej ty brzozo, hej ty brzozo płaczko, smutno szumisz nad jego tułaczką. Opłakujesz i armię rozbitą, i złe losy, i Rzeczpospolitą. Siedzi żołnierz ze spuszczoną głową, zasłuchany w tę skargę brzozową. Bez broni, bez orła na czapce, bezdomny na ziemi matce.